Ej, co jest? Ej, chyba jesteśmy w tym filmie! Ej, ja pierdolę!
Blik Ekipa Pierwsza Liga wpłacił osiemset złotych, pozdro od Blik Ekipa S A.
Widzowie, chyba jesteśmy normalnie... Chyba prawdziwy Fritz dał nam donate. Co jest? Ja pierdolę, Fritzu! Ja jak byłem taki, jeszcze nic nie robiłem w internecie, to ja cię oglądałem, nie? Fritzu, pamiętam jak dziś, jak pracowałem normalnie na etacie w banku na Słuchawie, sprzedawałem ludziom kredyty i wracałem zawsze z pracy o szesnastej. Wiedziałem, że odcinek jest o piętnastej i zawsze oglądałem wszystkie twoje odcinki, mówiłem, ja pierniczę, ale on ma życie, siedzi, spędza czas ze znajomymi.